Przewodniczący, Panie i Panowie Radni, Szanowni zaproszeni goście, drodzy mieszkańcy gminy Piekoszów. Wygrajmy razem. To hasło wyborcze, które towarzyszyło mojej kampanii. Wygrajmy razem dla dobra gminy, bez niepotrzebnych podziałów i waśni. Wygrajmy razem, żeby zapomnieć o tym, co nas dzieli, a zacząć myśleć o tym, co nas łączy. To warunek niezbędny do tego, abyśmy wspólnie odnieśli sukces dla dobra naszej gminy. Szanowni Państwo, nie dostąpiłbym dzisiaj zaszczytu złożenia ślubowania, gdyby nie został gdybym nie został obdarzony mandatem zaufania przez mieszkańców naszej gminy. Dlatego dziękuję tym, którzy stanęli do urn wyborczych szesnastego i trzydziestego listopada. Kolejny raz potwierdzili, Potwierdzili oni, że w piekoszowskiej społeczności drzemie olbrzymia siła i potencjał, że łączy nas chęć wspólnego działania dla lepszego jutra naszej gminy. Szczególnie mocno dziękuję wszystkim tym, którzy swój głos oddali na mnie. To wielki zaszczyt i wyróżnienie, to także wielki obowiązek. Gwarantuję jednak, że jak dotąd ciężka praca, konsekwencja, uczciwość i szacunek dla każdego mieszkańca naszej gminy pozostają moją dewizą. Drodzy Państwo, realizacja wielokrotnie przedstawionego przeze mnie programu działań, jakie podejmę w obecnej kadencji, wymaga pracy zespołowej. Nie będę więc działał sam. Wierzę, że konstruktywną i merytoryczną pomocą wesprą mnie wszyscy radni naszej gminy. Ja deklaruję chęć współpracy z każdym, komu leży na sercu dobro gminy i rozwój. To dla mnie cel nadrzędny. Wspólna praca z radnymi, sołtysami, z przedstawicielami, przedstawicielami jednostek gminnych i instytucji. Zapraszam do współpracy parafie, organizacje pozarządowe, wszystkich mieszkańców. Nie da się w dzisiejszych realiach żyć w izolacji, dlatego niezbędna będzie także współpraca z władzami sąsiedzkich gmin, powiatu kieleckiego, województwa świętokrzyskiego, z administracją rządową. Najważniejszym wyzwaniem tej kadencji będzie dla mnie utrzymanie dyscypliny finansów gminy. Nie możemy zmarnować ciężkiej pracy uwieńczonej sukcesem starań. W uzyskaniu pożyczki ze Skarbu Państwa gmina uzyskała nareszcie długo oczekiwaną płynność finansową. Dzięki konsekwencji i uporowi realizacja programu naprawczego gminy, który został wdrożony w minionej rocznej kadencji mojego wójtowania, to początek zmian na lepsze.
Nie wolno nam zapomnieć, że samorząd to my wszyscy. Tylko od nas zależy, jaki będzie dzień dzisiejszy, jaka czeka nas przyszłość. Wygrajmy więc razem raz jeszcze. Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Pragnę na koniec pogratulować wyboru do Piekoszowskiej Rady Gminy Paniom i Panom Radnym nowej kadencji. Życzę Wam wszystkim twórczości i spokojnej pracy na rzecz gminy. Przede wszystkim zaś pracy ponad podziałami. Dziękuję bardzo.